Let your hair down in London City. Everybody just keep moving with me. Let your hair down in London City. Everybody just keep moving with me. Blood, sweat and beers.
Dobra, słuchajcie, bardzo hardcore vlog. Ola maluje bransoletkę na moim ręku. Obok tutaj, słuchajcie, bardzo wam znany zegarek z River Island. Co mam zrobić?
No musisz tak zrobić.
Aha, jedziemy dalej, tak?
Tak.
Dobra. Ola, powiedz, gdzie się tego nauczyłaś?
A to jest już wrodzony talent.
Tak?
No.
Możemy ci pokazać, czy się nie zgadzasz?
Nie, już dopóki nie będę widziała aparatu tego.
Nie, dobra. Niech, niech postać Oli pozostanie anonimowa. A słuchajcie, nie wiem, czy mnie będzie widać, to może, o, może koleżanka mnie nagra w takim nie tak, tak. Dobra, słuchajcie, ja wiem, że ten, ten vlog jest taki mega hardkorowy, ale w końcu jak żeśmy go zaczęli, to przejdźmy do, do rzeczy. A o czym tu Ola, jakbyś mogła przestawić ten aparat prosto. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Witam, słuchajcie, w kolejnym stroju dnia. Stroju, który jest, słuchajcie, mega zajebisty. A co mi robi ten mega zajebisty strój? Otóż wyobraźcie sobie, że ten oto mój najstarszy modowy gadżet, jaki mogę nazwać ten zajebisty różaniec, który mam już od ilu lat? I oto jest pytanie. Od lat dwudziestu jeden, słuchajcie, bo dostałem go na komunię mając lat dziewięć, także możecie teraz sobie zobaczyć, ile ja mam lat tak naprawdę. Dobra, do tego, słuchajcie, przemega tani.
Osiem lat się mam <laughs> na komunii.
Dobra, słuchajcie, przemega tutaj zajebisty e, ten necklace, że tak się wyrażę po angielsku, czyli naszyjnik z, z muszelek. Za, za, słuchajcie, jedyne, ale to mega jedyne pięćdziesiąt p. Ja sam nie mogę w to uwierzyć, jak ja to kupowałem. Gdzie? W Souvenir Shop. Zapraszam wszystkich. Ja myślę, że kiedyś będę miał okazję wam pokazać, zabrać was po tych sklepach. Przede wszystkim pokazując wam Souvenir Shop. A na głowie świeżo ścięte włosy, raz jeszcze. A tutaj, słuchajcie, bluzka z H M u. Ja muszę ją, słuchajcie, pokazać wam dokładnie, jak ona wygląda. Ona wygląda tak. Jest dosyć długa, prosta, no i mi się podoba. A, no i do tego kardiganik z River Island. Słuchajcie, taki bardzo cienki, jako że już się robi pomału jesiennie, w super mega moje ukochane wzorki. Prawda? A spodnie, słuchajcie, są spodnie z Gapa. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. I buty z Burtona.
A, ja coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, słuchajcie. A, sam chciałem was zaprosić na bloga, na którym ostatnio się sporo dzieje. I chciałem was zaprosić na moją fotograficzną stronkę. Nie wiem, czy większość z was wie, że ja zajmuję się wykonywaniem zdjęć też również. I na tej stronce, słuchajcie, to może, można to potraktować jako zapowiedź London Fashion Weeku, bo tam znajdziecie, słuchajcie, a, taki folder pod tytułem London Fashion Week. Zapraszam was do oglądania zdjęć. E, to będzie taki przedsmak tego, co będzie się działo już za dwa i pół tygodnia. Ja już się z wami, słuchajcie, żegnam. E, wracam sobie do rozmowy z koleżanką Olą w pubie i mam nadzieję, że ten hardkorowy vlog, jakże hardkorowy vlog wam się spodoba. No i napiszcie w ogóle, co o tym myślicie. Pa! A jeszcze chciałem tylko tutaj nadmienić o akcesoriach. Ja może zacznę od tutaj, od, od, e, od prawej strony. Od to, to od prawej brązowe to jest z Primarku. Później jest, słuchajcie, to brązowe drugie z, tymi prze, z tym przeplotem czarnym i białym. Pamiętam z River Island. To niebieskie i to, to obok to jest China Town, a reszta, słuchajcie, zabij mnie, ja nie wiem. Mam nadzieję, że jakoś to się podoba.